Czyli pamiętamy, że ponieważ mamy karabinek, to tym bardziej nie tu, tylko tu. I pamiętamy, że jeżeli strzelamy na przykład tak, to ja już widzę, już mam punkcik na celu, a zobaczcie, gdzie mi lufa wychodzi. Tak?
Można zrobić krzywdę sobie.
Można, jak będziecie w, przy, przy murze strzelać, jak pieprzniecie przy murze, to sobie można po ryju troszeczkę zrobić krzywdy.
Beton to z powrotem.
Więc pamiętamy, że strzelamy w ten sposób. I tak, strzelamy pierwsze, tylko oczywiście na, na fire. Dwa strzały. Zamieniam. Dwa strzały. Strzelam tu. Dwa strzały. Zmieniam ręce.
Zostaje ręka. A ręka zostaje.
Dwa strzały. Rętę. Dwa strzały. Dwa strzały. Dobrze?
Można?
Tak, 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 tak. Pa, jeszcze przepraszam, za, zrób save. Na dół. I weź przejdź jeszcze na boczek. Panowie, i pamiętajcie, że stoję tu z bronią i wychylam się, a nie wyłażę. Mam być jak najmniej widoczny. Z karabinkiem ćwiczymy to, co z ręka, z, z bronią krótką. Mamy to już tak przerobione, że macie to pamiętać. Przy przesłonach, przy ścianach, przy wejściu do budynku stoję tak, żeby mnie nie było widać i zaczynam się wychylać. Po to mamy wykroczną nogę, żeby na niej tutaj się wesprzeć. Łup, łup! Chowam się, zmieniam rękę. Łup, łup! Chowam się, zmieniam rękę. Łup, łup. I tak sobie wyrobicie strzelanie jedną i drugą ręką na tej przysłonie lewej. Jedziemy na przysłonie prawej.
A, zabezpie zabezpieczam w trakcie?
Nie. Jak prowadzisz ogień, to nie ma czasu na takie pierdoły. Bliżej, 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 bliżej. Znacznie bliżej. Koniec lufy przy... Tak. Już lepiej.
Nie wiem, czy nie masz za daleko, za mocno wysuniętej kolby.
Za daleko?
Czy kolby nie masz za dużo, za bardzo wysuniętej. O, tą ręką łapiesz lepiej, a tamtą ręką łapiesz tylko tu, od dołu.
Mhm.
Tego pierwszego czy drugiego w końcu? Do tego.
Wra- co? Nie! Zostaje na barku, zmiana rąk.
Zostaje, dobra, cofam się.
Tak?
Dobra.
O tak.
Pierdolnie, kurwa.
I strzelasz. Zmiana rąk.
Dobra.
Zmiana rąk.
Już chciałem bark znowu zmieniać.
Dwa razy mu pokazywałem. Chyba go... Chyba jeszcze go postrzelę, żeby zajarzył.
Tak.
Kropkę.
Przygarnij kropkę.
Przygarnij kropkę. Mrugało ci do ciebie.
Jest na ten. Musisz... O. Mhm. No, jedziesz. Nie ruszasz z barku. Mhm.
Nie, delikatnie.
Mhm. Wolałbym, żebyś go łapał sobie tutaj właśnie z przodu.
No nie będzie gorąco?
Mhm.
Nie będzie.
Nie, nie, nie.
Palcem trzymał za to. Tak.
Nie, nie tak, tylko złap go porządnie. Nie?
Ale już chyba nie ma, bo sześć było.
Sześć? Nie osiem?
Chyba sześć. Osiem, osiem miało być.
Teraz, jako że tam strzelaliśmy na pięćdziesiątce przy samochodzie, no to też tam przyjmowaliśmy tą pozycję taką, że, że strzelaliśmy w ten sposób, nie? Nad, nad samochodem. Ale żeby to miało ręce i nogi, to, to też wyjmowanie pasa to też jest jakby element tego wszystkiego, że ja mogę tu sobie strzelać, ale jeżeli chcę coś innego zrobić, przełożyć jakoś inaczej broń, to bardzo często muszę tu szybko przełożyć, żeby ją właśnie prze, przesunąć gdzieś w inne miejsce, nie? I teraz zagłuchy proszę. Jak wam pokazuję klękanie i mówię, że mamy klękać nisko, to wam pokazuję to klękanie dlatego, żebyście łapali ten nawyk do klękania na przykład w otwartej przestrzeni, zanim dobiegniecie gdzieś do jakiejś przeszkody. Po to klękamy nisko, żeby zmniejszyć jak najbardziej naszą postać jako cel, żebyśmy byli jak najmniejszym celem.
Teraz nad przeszkodą, jeżeli będę strzelał, z kolimatorami takimi zwłaszcza wysokimi, trochę gówniano się strzela taką techniką, ale jest to też możliwe. Strzelam w ten sposób i zobaczcie, że już się muszę podnieść trochę. Przy czym ja mam na przykład ten swój karabinek. Widzieliście, że mam skośne te awaryjne przyrządy. Ja mam skośne, więc ja sobie będę spokojnie mógł tak strzelać. Natomiast tutaj muszę podnieść ten karabin tak, żebym widział cokolwiek przez, przez lunetę. Tak? I sobie pod kątem napierdzielam. No musicie tak się do tego ułożyć, żeby mieć tutaj tą broń, a widzieć, a widzieć w kolimatorze, tak? Możecie spróbować lewym okiem, jeżeli jest bardzo wysoki kolimator, jeżeli jest niski, to w ten sposób, ale nisko nad beczką. I to samo, też nie strzelajcie tu, bo kolimator mam teraz nad beczką, a lufę na beczce.
A lufę na B.
Czyli wysuwam lekko, <clears throat> a nawet mogę oprzeć. Mogę oprzeć w ten sposób. Postaw przy przeszkodach jest do dziada i jeszcze więcej. Możecie tylko oprzeć karabinek, ja bym tego nie robił. Ja bym go oparł o rękę, tak, tak, jakkolwiek. Ale żebym wiedział, że mam lufę nad przeszkodą, tak? I sobie mogę teraz, o, mam kolimator, widzę gdzie i mogę walić spokojnie, nie? I chcę, żebyście sobie też przećwiczyli taką postawę strzelecką z nad samochodu, z nad murka. Wychylam się tylko tyle, ile potrzebuję. Fire.
Jeszcze raz, słabo leciały to lufy.
No i o to właśnie chodzi. Szło po, po kolimatorze normalnie?
Tak, tak.
No.
A, muszę go tak.
No.
Tak nisko nawet, tak? Czy jeszcze?
Tak. O!
Ale to tutaj kurde.
No to trudno, on musi ci pójść w takim razie do góry.
To może ten, za ten tłumik ze drzwiami złapać.
To też nic ci się nie stanie. On nie ma takiego bicia, że poleci ci karabin do tyłu.
Trochę leci.
No teraz lepiej.
To jest kwestia tego, że ja wam już mówiłem kilkukrotnie, że jak już ktoś do was strzela, to kuźwa wszystko zrobicie, żeby być jak najba- naj, najmniej widocznym.
Aj, zabezpieczone, cholera, jak zwykle.
No. Zmiana ręki. I nisko, tak.
Ja z tym oduchem zabezpieczam.
Sprawdzony?
Tak, zawsze zabezpieczam, kurde. Właśnie to jest...
Panowie, pokaż na chwilę.
No.
Ja wam już mówiłem o tym, tam na tamtej osi, jak,
Jak biegłem, też zabezpieczyłem.
jak podchodzę do celu i jestem tu, to najpierw idzie broń, a później ja. W ten sposób. O tak. Tu idzie broń i ja. Dobrze? A nie wychylam się i wykładam broń. Nie.
Okej, dobra.
Tylko idzie broń razem ze mną. To jest bardzo, bardzo ważne. Bo jeżeli od razu traficie na cel, to jesteście nieżywi.